Gdy spotykamy się właśnie na warsztatach, zazwyczaj jest zapoznanie, prawda, poznajemy się, każdy poznaje swoje imię, tak żebyśmy mogli się swobodnie tutaj ze sobą porozumiewać. Opowiadam o tym, co to jest glina, skąd się wzięła, jak się z nią pracuje, jakie są jej zalety i wady, ponieważ wiadomo, glina nie jest tak naprawdę bardzo łatwym materiałem do pracy, dlatego bardzo ważne jest, żeby powiedzieć, jak w ogóle obchodzić się z tym materiałem. W związku z czym po prostu pierwsze, pierwsze co robimy, to opowiadamy po prostu o tym, co to jest glina i, i, i jak, jak się z nią obchodzić. Następnie pokazuję, staram się robić też razem z seniorami, razem z osobami, które tutaj uczestniczą w warsztatach, żeby pokazać po prostu, jak coś powinno wyglądać. Krok po kroku pokazuję, jakie są etapy tworzenia, tworzenia danego przedmiotu, który akurat wykonujemy. Oczywiście pomagam, jeżeli komuś nie wychodzi, bo to różnie bywa, rzeczywiście glina nie jest łatwym materiałem. Oczywiście pomagam, tak żeby, żeby każdy po prostu wyszedł usatysfakcjonowany po zajęciach. Następnie zostawiamy wszystko do suszenia. Później jest proces wypalania i spotykamy się na kolejnych zajęciach, żeby pracę sobie poszkliwić i żeby efekt końcowy był no, zadowalający, prawda? Żeby każdy był po prostu zadowolony ze swojej pracy. Z gliny można wykonać w zasadzie wszystko. Począwszy oczywiście od kubka, ponieważ to jest najbardziej popularny przedmiot. Najczęściej wykonujemy kubki lub po prostu miski, misy, ale można również wykonać talerze, można wykonać rzeźby różnego rodzaju, zwierzątka, można wykonać, w zasadzie ogranicza nas tylko własna wyobraźnia. Generalnie glina jest świetnym materiałem, ponieważ y, oprócz tego, że y, jest bardzo plastyczna, y, plastyczna, ale nie elastyczna, więc w zasadzie to, co wykonamy, y, kształt nam, prawda, prawda, zostaje. Y, po drugie, możemy wykorzystać różne rodzaje gliny, y, różne kolory, różne gramatury gliny, w związku z, z czym możemy użyć na przykład gliny o, o grubych ziarenkach lub, o, lub gładkiej całkiem, dzięki czemu możemy dopasować po prostu do danego schorzenia. Często jest tak, że seniorzy mają po prostu zaniki krążenia w ręku, w związku z tym na przykład drętwieją palce. I wtedy używamy gliny o grubszych ziarnach, dzięki czemu, dzięki czemu możemy pobudzać krążenie po prostu w dłoniach.
Żeby wyjść z produktem takim pełnowartościowym, prawda? Potrzebne są minimum dwa spotkania. Myślę, że dwa to jest totalne minimum, ponieważ na, pierwszych spotka- na pierwszym spotkaniu tworzymy formę, czyli kształt, który musimy wysuszyć i wypalić na biskwit. Na biskwit, czyli wypalamy taką pracę w temperaturze dziewięćset stopni po ówczesnym wysuszeniu, prawda? Czyli na początku praca schnie około tygodnia minimum, tygodnia nawet czasem i dwóch. Następnie wypalamy w piecu na, temperaturę, na, na temperaturę dziewięćset stopni, czyli na ten biskwit. On jest jeszcze dość chłonny, w związku z czym ym, świetnie chłonie wodę, dzięki czemu łatwiej się nakłada po prostu szkliwo. Po nałożeniu szkliwa następne, na następnych zajęciach po prostu nakładamy szkliwo yy, i wypalamy jeszcze raz taką pracę na temperaturę tym, yy, tym razem wyższą, czyli minimum tysiąc pięćdziesiąt stopni, a maksima, maksimum, tak jak na przykład w, w przypadku mojego pieca, to jest temperatura tysiąc dwieście pięćdziesiąt stopni. I wtedy wychodzimy już z produktem, który możemy całkowicie użytkować, czyli to może być kubek, talerz, miska, cokolwiek tylko nam się wymarzy.